Sama się bawisz, Ania? <laughs> Bawisz się? Czekamy sobie teraz na taksówkę. Ariuna sobie tutaj biega po okolicy. Ma tyle energii, to jest taki mały piorunek, słodki. I powiem Wam, że jestem tak przepełniona wdzięcznością, miłością, takim spokojem wewnętrznym. No generalnie po prostu taką wdzięcznością za wszystko, za to, że tu jestem, za moją rodzinę, za córeczkę, za ukochanego męża. Coś niesamowitego. O proszę! Wracaj ty do mamy. Wracaj tu do mamy. Wracaj tu do mamy. Będziesz wstawać? Hop. No brawo. Ale ty jesteś siłacz, co? Ale ty jesteś siłacz. Ariunka! Co ty robisz?